Dzień dobry Państwu. Przybyliśmy do Galerii Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej, aby delektować się urokiem kresowych rezydencji. A jest to możliwe dzięki wystawie, której kuratorką jest pani Mirosława Koćwin. Witam Panią.
Dzień dobry.
Te wspaniałe litografie Napoleona Ordy można oglądać dzięki temu, że są w Waszych zbiorach.
Tak, są w naszych zbiorach od ubiegłego roku. W ubiegłym roku Wojewódzka Biblioteka Publiczna otrzymała od zarządu, od samorządu województwa opolskiego bardzo dużą dotację, osiemset czterdzieści sześć tysięcy złotych, z przeznaczeniem na zakup tylko i wyłącznie zbiorów zabytkowych. Udało się, miałyśmy z koleżanką trzy miesiące, wydałyśmy co do złotówki, ale kupiłyśmy ponad tysiąc pięćset pocztówek przedwojennych, ponad tysiąc pięćset przedwojennych fotografii, sześćdziesiąt osiem starodruków, kilkadziesiąt map, kilkadziesiąt również grafik. Wśród tych grafik było pierwsze wydanie pierwszej serii Napoleona Ordy, album widoków historycznych Polski, poświęcony rodakom. To był tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok.
Kim był Napoleon Orda? Musiał być niezwykłą postacią, skoro poświęcił część swojego życia na dokumentowanie tych pięknych obiektów.
Tak, on właściwie całe życie poświęcił na dokumentowanie tego, co jeszcze zostało z dawnej świetności Rzeczypospolitej.
Bo y, musimy przypomnieć, że to są czasy rozbiorów, prawda?
Tak, no to już dawno po rozbiorach, pierwszy tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi, drugi dziewięćdziesiąt trzy, trzeci dziewięćdziesiąt pięć, ale to są czasy, kiedy on żył, to są czasy związane z powstaniem listopadowym, a później z powstaniem styczniowym.
I on w tym wszystkim bierze udział.
Tak, brał udział w powstaniu listopadowym. Wcześniej jeszcze jako student Uniwersytetu, właściwie Akademii Wileńskiej, został osadzony na piętnaście miesięcy w areszcie za działalność w Stowarzyszeniu Zorzan. To była, to było stowarzyszenie patriotyczne, oczywiście przeciwko caratowi skierowane. Później bierze udział w powstaniu listopadowym. Za bohaterstwo został odznaczony Krzyżem Virtuti Militari. Po powstaniu listopadowym wyjechał do Francji, oczywiście wielka emigracja, gdzie spotyka się z Mickiewiczem, Chopinem. Trzeba powiedzieć, że Orda też komponował pieśni. Spotyka się także ze znakomitymi malarzami, między innymi Girardem, który uczył go malarstwa i wykonywania akwarel.
Orda żeni się z, z Francuską, z tego związku mają syna.
Napoleon Orda, wspaniały artysta, ale te, także wielki patriota, wyrusza, żeby uchować przed y, zniknięciem z pamięci te kresowe rezydencje.
Tak, ale póki co jeszcze jest we Francji i we Francji wykonuje akwarele zamków, pałaców. Po ogłoszeniu amnestii przez cara Aleksandra drugiego powraca do kraju, gdzie ima się różnych zajęć, bo jego majątek już został przejęty przez wojska rosyjskie. Jest właścicielem fabryki, gospodaruje też, jak również zostaje guwernerem syna hrabiego Adama Rzewuskiego. I około tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku wyrusza. Podróżuje na wozie, pieszo, w różnych warunkach. Po to, żeby no, długo, kilkanaście lat, bo on podróżował po różnych guberniach, i wołyńska gubernia, i kijowska, jak również grodzieńska, wileńska, a później też po Królestwie Polskim.
Jak długo trwała ta podróż? Utrwalał nie tylko rezydencje magnackie, ale też dworki, pałace, zamki.
Przede wszystkim, przede wszystkim były to zamki, pałace, czasami dworki, jak również to, co się zachowało i było związane z kultem religijnym, a więc klasztory, kościoły, na przykład klasztor w Berdyczowie karmelitów boskich. Także na tej wystawie widzimy nie tylko rezydencje, ale również kościoły, klasztory, czy też ruiny zamków, które ruiną już były na początku wieku dziewiętnastego, a teraz w ogóle nie istnieją.
Z tego, z tego co napisał y, historyk Roman Aftanazy, wynika, że y, zawierały te pałace, zamki niezwykłe skarby również we swoich wnętrzach.
I tak, to jest druga postać, którą chciałam uhonorować na wystawie rezydencji. Roman Aftanazy, urodzony w tysiąc dziewięćset czternastym roku, też na Kresach, zmarł w dwa tysiące czwartym. Długoletni kustosz Ossolineum, najpierw związany z Ossolineum we Lwowie, później we Wrocławiu, zasłużony do, dla rewindykacji zbiorów ossolińskich.
I właśnie
Stworzył dzieło wiekopomne, można powiedzieć. W jedenastu tomach utrwalił ponad tysiąc pięćset zamków, pałaców, klasztorów, które funkcjonowały na terenie, na terenie Kresów.
jak pani cytuje Balzaca, który zapewne był tam u pani Hańskiej w Wierzchowni, Balzac sam jest zachwycony i zdumiony, że takie bogactwa kryją dworki polskich y, Polaków.
Tak, Wierzchowni. Tak, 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 a Ukrainę porównuje do Francji, prawda? Czy też ten dwór Hańskich w Wierzchowni do, do Luwru, więc to świadczy o wysokiej randze tych zamków, pałaców, bo niektórzy uważają, że tylko na Śląsku były wspaniałe zamki, pałace. Ja już miałam niejednokrotnie okazję pokazywać zamki, pałace śląskie, wykonane też w technice litografii, ale kolorowane i były to z wydawnictw, pochodziły z wydawnictwa Aleksandra Dunkera. Ludzie się zachwycali i tak postanowiłam, że trzeba pokazać to, co rzeczywiście polskie. A Polska to, to i Wołyń, i Litwa. Oczywiście granice się zmieniły, ale historię należy znać.
Dziedzictwo materialne, kulturowe
Bo tak, trzeba zachować, dbać o nie i przypominać, że Polska kiedyś była olbrzymim krajem, zasobnym,
i, i była też, była też pełna światłych ludzi, bo ci ludzie gromadzili przecież i zbiory biblioteczne, i obrazy.
światłych ludzi, tak.
To, co tam jest wymieniane, to świadczy.
Oczywiście, tak. To, co wymieniam w informatorze towarzyszącym wystawie, to świadczy o bogactwie nie tylko tym finansowym, ale też intelektualnym. Tutaj widzimy motowidłówkę. Właścicielem motowidłówki był Rulikowski Edward, który współpracował z redaktorami też wspaniałego dzieła Słownik Geograficzny Królestwa Polskiego i innych krajów słowiańskich, wydawany przez Sulimierskiego, Walewskiego, a Rulikowski był stałym korespondentem i współpracownikiem i opracow- opracował do tego słownika wiele haseł, między innymi motowidłówkę, siedzibę rodową.
Możemy też zobaczyć na tej wystawie gniazdo rodzinne Tadeusza Kościuszki.
Tak, to jest Mereczowszczyzna. To jest dziwna sprawa, bo tam jakby współistniały dwie rezydencje, może siedziby bardziej. Jedna rezydencja Pusłowskich, w stylu neogotyckim, przepiękna, porównywana często do Kamieńca Ząbkowickiego. Powstał mniej więcej w tym samym czasie, około tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku, a obok tej okazałej rezydencji gotyckiej dworek. Dworek, typowy dworek szlachecki, w którym w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku urodził się Tadeusz Kościuszko. Ten dworek był wielokrotnie odnawiany ze względu na naszego bohatera polskiego, właśnie Kościuszkę.
Te i wiele innych rezydencji możecie Państwo zobaczyć na tej wystawie, na którą gorąco zapraszam. Dziękuję Pani za rozmowę, dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Do zobaczenia za tydzień.